Witam. Dzisiaj pokażę zalety prądu A C i prądu D C. Tutaj widzimy diodę L E D, którą podłączę do prądu A C. Podłączę ją jakkolwiek, nie zwracając uwagi na bieguny. Świeci się. Teraz na odwrót. Też się świeci. Teraz mamy prąd D C. Znowu podłączę diodę, nie zwracając uwagi na bieguny. Nie świeci się. Zamienię. Ps. On. O, źle obróciłem tutaj. Dobrze, teraz. Podłączę znowu, nie zwracając na uwagę. Nie świeci się. Świeci się. Widzicie? Przy prądzie A C nie ma znaczenia, jak podłączycie, ale przy prądzie D C ma znaczenie.